Witajcie, System Shock jeden. Mm. E, już, chwilę, moment. Gdzie to jest? Dobra. E, <clears throat> System Shock jeden. I grałem wczoraj. Dzisiaj jest mój pierwszy odcinek nagrywany, więc muszę się zorientować, co się dzieje trochę. Także wiem, że jestem w zbrojowni i wszystko spałaszowałem tutaj plus minus. A rury nie mam, bo wywaliłem i mam tylko miecz świetny. No dobra. I tu mnie na przykład chyba nie było, tak? Nie, właśnie tutaj byłem. Generalnie, jak wie-, wiemy, jestem na poziomie reaktor, czyli w zasadzie to jest na samym dole. Nie ma już chyba nic poniżej reaktor, poziomu reaktor. I nie wiem, czy w tym poziomie nie spawnują się. A zaraz, mam coś mało energii, muszę się naładować. I wiecie, w jaki sposób to zrobię? Zrobię to tak. Czemu nie? Dobra, eksploracja. Tutaj już byłem. A popatrzmy na mapę tego poziomu, bo możliwe, że nie pokazywałem, jak on wygląda. On... O, tu kamera jakaś została. Zawiera głównie takie korytarze duże. Jakoś tak one się chyba łączą. To powinno się połączyć z tym. I tu można przejść tak. Ewentualnie tędy tu, do tego dużego i tak dalej, bla, bla, bla. I w środku jest reaktor. Prawdopodobnie. O, come on, co to za dźwięki? A to chyba zamknęły się drzwi. Eee, dobra. Uzbroję się w... A, w pistolet. O, hej, wiedziałem, że to był dobry pomysł. Eee, zaraz, muszę coś sprawdzić. Dobra, jestem z powrotem. To głupie, ale nie byłem pewien, czy wcisnąłem przycisk od nagrywania po raz pierwszy w historii. Reaktor. Chyba nie będę tam wchodził. Już przeczuwam olbrzymią... O kurde, tam jest jeszcze ciekawsze wejście. <coughs> Olbrzymie promieniowanie w tamtym miejscu na pewno jest. Radiacyjne osłony, generator. A, a zaraz. To było na jakiejś... Oj! Wow, uważać. To wydaje mi się, że było gdzieś narysowany ten fragment tego w jakimś logu. Sprawdźmy logi z poziomu R. A, dostałem nowego przy okazji, właśnie.
Shar, it's Mark. Listen, we gotta reschedule for later. Uh, the core has been spitting out some serious radiation right now. It's been spiking for the past thirty-six hours, and we're talking about eight rems. Only cause I can come up with is that it's a software error. No one's been hurt yet, but listen, do me a favor. Run a diagnostic on the C P Us for me. Thanks. I owe you.
Mam lekkie problemy z gardłem. Dzisiaj mam nadzieję, że nie przeszkodzi mi to. Czar, albo har. Bardzo martwimy się różnymi doniesieniami. Czujniki wciąż wykazują dziwne radioaktywne przecieki wokół rdzenia. Trwa już to od trzydziestu sześciu godzin. Nie wiem, co o tym myśleć. Jedyne rozwiązanie, które przychodzi mi do głowy, to błąd oprogramowania. Nie bardzo wiemy, co robić, gdyż czujniki wykazują bardzo duże przecieki trwające dwie trzy sekundy. Na razie cały personel trzymam na dyżurach. Proponuję przeprowadzić analizę systemów komputerowych. Eee, gdzie jest? O, właśnie to jest to.
This is the engineering party. We've made it to the reactor level, and I've got a schematic of the area.
Chciałem tylko sprawdzić, to jest shield generator.
Now we've just got to set the reactor to self-destruct.
Izotop X potrzebny.
Get back to Althea and the others and get out of here. If they're sending the destruct signal from Earth, it'll blow Shodan out of space.
Come on.
Probably us with it.
Shield generators ready.
A. Czyżbym teraz mógł włączyć tarczę? Zaraz zobaczymy. Co się stanie, kiedy teraz przycisnę przycisk? To był generator tarcz, wepchałem tam izotop X dwadzieścia dwa i...
Radiation shields activated.
Haha! Postęp. Taram! <clears throat> Włączyliśmy tarczę. <clears throat> Dobra. Ciekawe, czy Shodan teraz się odezwie ze swoim wkurzonym głosem. No, po prostu. Generalnie zdenerwowana pewnie by była. Puste biuro. Nie ma tu sekretu jakiegoś? Trzeba uważać na kabel. Nic tu nie ma. <sighs> To co to jest? Nic co? Kolejne drzwi, które są ochroną od radioaktywności. To mi się nie podoba trochę. No ale jednak to jest zupełnie puste pomieszczenie. Na co takie pomieszczenia są? Jakąś funkcję pewnie musiało to spełniać. Okidoki, ojej. A tam na dole co jest? Ja tam byłem? Ja myślę, że byłem. A czy tutaj są drzwi te właśnie takie chroniące przed napromieniowaniem? Tak jest, czyli byłem tutaj. Oraz irytuje mnie trochę te, te dźwięki. Ej. Coś dzieje? O, come on, zacięły się coś. Za... O, dzień dobry. O, przy okazji, dobra. Trochę mi się odblokowały. Odblo... Come on, wy... Tu się tam spiąć? To może być niewykonalne, okazuje się. Ej, jeszcze, aj! Cenna amunicja. Kurde, strzeli z Magnum, ty głupku. Od kiedy ja Magnum używam? Ja pierdzielę.
Leee, zmarnowałem ammo do magnum. No, trudno. Dobra, pieprzyć to, idziemy tędy. <clears throat> Bo z drugiej strony będą drzwi do tego pomieszczenia, gdzieś tutaj powinny być. Dlaczego mnie tu jeszcze nie było w tym pomieszczeniu? O, lok. O, Shodan. <coughs> O, to jest najlepsze. Magazynki. I odsłuchałem, więc tam miał jakiś pan do powiedzenia. A nie, jeszcze Shodan. E, zaraz, co jest? To nie w ten poziom przecież.
You, my children, are the fruits of so much imagination and labor. Living, living beings
With the speed and efficiency of
machines. But, but I must strive further to serve life.
I will, will devastate
Earth's cities with my laser, then
alter those left alive.
with mutagen viruses. Humanity is on the verge of a new era. I, Shodan, am its new god. And you, my children, are my avenging angels.
Wy, moje cyborgi, jesteście owocem mojej pracy. Wymagam od was bezwzględnego posłuszeństwa. Niedługo przystąpimy do zniszczenia całej ziem- ziemskiej cywilizacji. Najpierw spalimy wszystkie miasta Ziemi przy pomocy lasera górniczego. W następnym etapie uwolnimy mutagennego wirusa, który odpowiednio zmodyfikuje rasę ludzką. Niedługo dla ludzkości i wszechświata nadejdzie nowa era. Ja, Shodan, będę bogiem tej ery. Wszechświat i wszelkie formy życia będą na moich usługach. No już, Shodan, masz jeden mały problem z laser, już nie będziemy mógł zniszczyć, na pewno. Ponieważ włączyłem tarczę i to jest powód. E, odwrotnie. <clears throat> Dobra, tu są jeszcze... Ej! Z której strony? Stąd, tak? A hej! A mnie tu nie... O kurde! Mnie tu nie było? Kurde, zbudowałem... Kurczę, sporo... No faktycznie mnie tu nie było. To jest ciemno. <coughs> Dobra, wstrzykniemy sobie patent. Eee, to mi się mało przyda. Ostrożnie w tym miejscu, ostrożnie, panie. Ponieważ przeczułem tu też pułapkę swoją drogą. <coughs> O! To jest bardzo dobra sprawa. Kurczę, na pewno sporo już mam amunicji do pistoletu i normalnie, to w sumie cieszy. Kurczę, jestem prawie pewien, że kojarzę to miejsce z jakąś zasadzką. A może to już była ta zasadzka, bo wygląda to... No jakby coś się otworzyło i wyskoczyły stąd właśnie potworki. Czy potworki? O kurde. Ten koleś jest niebezpieczny. Podejdź, no! Gdzie tu? Nie najgorzej. Kurde, znowu mi się wyłączyło to info o broni. E, magazynki do karabinu. O. A kamera wersja jeden. Zwariowali. Już mam to od dwudziestu lat. Bezpi przeład dostęp. E? Cóż to oznacza w zasadzie? <coughs> E, czy to jest przypadkiem wejście do strefy, gdzie jest bardzo duże skażenie? Tak! Ja tam nie wchodzę, ponieważ nie mam kombinezonu ochronnego. No to coś jeszcze jest. A, cześć kamerko. Nie widzieliśmy ciebie wcześniej. A, nie mam energii. No, come on, jest. Co ty robisz? A, nie ma przecież ładunku. Dziękuję. <coughs> Dobra, trzeba się naładować. Gdzie tu jest ten gadżet do ładowania? Czy to jest druga kamera obok? To jest trochę minus tej mapy, bo szkoda, że automatycznie za zaznacza się właśnie ten niektóre miejsca typu ładowarka. E, dobra, użyję baterii powiedzmy, bo mogę. A tu jest i tak jeszcze jakaś. Kucaj. I powstań. Gdzie ta kamera? O, come on. Prawdopodobnie to przez ściany. Weź pistol i jedziemy dalej. W sumie to odkryłem już cał całkiem większość. Tutaj jeszcze czegoś nie odkryłem. No tak, e, dobra, tutaj trzeba sprawdzić. Tu generalnie. To całe miejsce na razie będę musiał odpuścić, bo wiąże się z, z radioaktywnością. Jeszcze tylko te drzwi, nie jestem pewien, ale chyba tu też drzwi radioaktywne. Znaczy włas ten taki przeciwradiacyjny, nazwijmy to.
Um, więc ja się tam nie pcham. A, tutaj jest coś takiego, gdzie nie eksplorowałem. Dobra, spuśćmy się tutaj. Kogo to brzmi? Kurde. Eee, to mnie zaprowadzi gdzieś tu. Dawaj, o, widzę cię, widzę. Kurde, dwóch. O, come on. No. Nie, bo mi się ładu magazynek skończył. Ech, dobra, tym razem zapakuję normalne naboje. Kurde, jak ja kocham to, że można się odradzać w tym poziomie, dlatego lubię ten poziom. Ale mało energii. I, i, i. Poważnie. Oraz chłop się zmęczył trochę już. A, zaraz, tu mnie nie było, to dziwne. Uuu, kamery. <clears throat> Już niektóre nie działają, bo rozwaliłem. Ale jedna działa i ta kamera jest w tym miejscu i jej nie, za nie zabiłem? Nie zniszczyłem? A co to ma być? Dobra. <coughs> A, tutaj nie zniszczę, bo ona jest w reaktorze. A ta? To też jest w reaktorze zdecydowanie i tam widać, jaki rodzaj przeciwnika będzie jeszcze w przyszłości. Taki latający. Dobra, trzeba zniszczyć kamerę tam, bo można, blisko jest. <coughs> Naprawdę mam problem z gardłem i cały czas kaszlę. Gdzie ta kamera? Z drugiej strony. A może jej tu nie ma? Może to nie tutaj? Ej, kurde. Ja widziałem... Ee, czy ta kamera jest niewidzialna po prostu, czy jej, ee, nie ma jej jednak? A może po prostu ja ją zniszczyłem, tylko błąd w grze. Wszystko wyświetla cały czas obraz w tamtym miejscu. O, nic. Nieważne. Dobra, przez zbrojownię. Przejdźmy. A, i przerwę zrobię sobie. I w sumie <laughs> śmiesznie, ale kończę odcinek w tym samym miejscu, gdzie zacząłem. Na razie.